Co prawda, ale teraz piętnasta gonitwa. Wszystko zaczyna się w wyścigu piętnastym od nowa, można powiedzieć. Ten wyścig zdecyduje, która drużyna zwycięży, czy będziemy mieli remis. Kask żółty Damian Baliński z pierwszego toru. Jego partnerem Leigh Adams w kasku białym z toru trzeciego i para gospodarzy po raz pierwszy w tym sezonie. Nicki Pedersen kask czerwony i Tomasz Gollob niebieski. Pedersen i dołącza po zewnętrznej do Duńczyka Tomasz Gollob. Wychodzą gorzowianie na podwójne prowadzenie, ależ tam się zrobiło niebezpiecznie. Damian Baliński próbował wyprzedzić Nickiego Pedersena. Udaje się to Balińskiemu. A co robi Leigh Adams? Za to Nicki Pedersen teraz kask czerwony przy krawężniku będzie próbował wyprzedzić Balińskiego. Czy Tomasz Gollob będzie w stanie powstrzymać rozpędzonego żużlowca Unii Leszno? Udało się to. Baliński teraz zachwiał się na motocyklu na szczycie tego drugiego wirażu. Z kolei rozpędza się teraz po zewnętrznej Baliński. Gorzowianie za chwilę będą mieli jeszcze tylko jedno okrążenie, aby obronić to podwójne prowadzenie. Caelum Stal przez cały mecz w kłopotach, ależ niebezpiecznie było tam przy bandzie. Caelum Stal przez cały mecz w kłopotach i teraz Tomasz Gollob i Nicki Pedersen wygrywają podwójnie i dają swojej drużynie meczowe zwycięstwo czterdzieści siedem do czterdziestu trzech. Tutaj chyba już nie ma nikogo o zdrowych zmysłach na stadionie w Gorzowie Wielkopolskim. To jest prawdziwe szaleństwo.